Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego meczu treningowego z Zagłębiem Lubin, dlatego że po takim okresie trzytygodniowej ciężkiej pracy trudno było taką pełną mobilizację i świeżość w, w grze, a tu widzieliśmy momentami naprawdę ciekawe rozwiązania i przede wszystkim chęć do walki, szybkość rozgrywanych akcji i to mnie bardzo cieszy, bo widać, że zawodnicy ze świadomością podejmują wyzwanie, jakim jest ten kolejny sezon czekający nas.
Tak się ustaw, że on jak nawet podwyższy, tak żeby można było ci zagrać. Nie? Pod kogo gramy? Pod Domina?
Domin wbiega.
A, dobra, pod Sada, dobrze. Czyli Pacek stamtąd.
Spójrzcie.
I ustaw się, ustaw się na prawą rękę, zobacz na Packa, na prawą rękę.
A u mnie jak Miro,
Ale idziesz, ale, ale idziesz na rzut, idziesz na rzut.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak jest, spokojnie panowie, wytrzymamy to.
Pierwszy kontrolny mecz za nami przebiegał na remisie, ale wasza końcówka piorunująca.
No, tak jak powiedziałeś, ogólnie ani jedna, ani druga drużyna nie potrafiła sobie zbudować większej przewagi niż chyba dwie, trzy bramki. W pierwszej połowie to my prowadziliśmy trzema, w drugiej nawet Zagłębiu udało się odskoczyć chyba na trzy bramki, ale no, determinacja, walka, błędy też na pewno w końcówce wywołane zmęczeniem, taki okres, a nie inny, więc to się, to się wszystko gdzieś tam zdarza i jest kalkulowane. No ale to dzięki, dzięki myślę twardej, twardej obronie w końcówce i kontratakom udało nam się dzisiaj wygrać. No, czterema bramkami, no to nie, to jest takie nawet okazałe, jeżeli patrząc na cały przebieg spotkania, to w miarę okazałe zwycięstwo.
Ale ty nie grasz podobnie?